Cześć, jestem Kati i jestem współwłaścicielką tego przepięknego miejsca na Dolnym Mokotowie. Razem z moim partnerem Łukaszem Czarnym Przygodzińskim prowadzimy pracownię ceramiczną, sklep, w którym właśnie jesteśmy. No i rok temu, ponad rok w sumie temu, otworzyliśmy zaraz przez ścianę kawiarnię. Jest to kawiarnia Speciality. Historia zaczęła się jakieś siedem lat temu. Pierwsze zajęcia, na które poszłam, ceramiczne zajęcia i miałam jakąś tam styczność z gliną. Byłam zaraz po studiach architektonicznych, gdzieś tam szukałam pracy głównie za granicą i dostałam naprawdę dużo ofert z Japonii i tam jakby zdecydowałam się pojechać. No ale miałam takie luźne pół roku, żeby jakby zamknąć swoje sprawy. No i że kocham również design, oprócz tego, że jakby mega jarałam się architekturą i lubię też ręcznie robione rzeczy. Pomyślałam, że pójdę na zajęcia ceramiczne i w sumie się zapisałam. Los chciał, że jeszcze w międzyczasie poznałam Czarnego. Roku szybko minęło. Gdzieś ta Japonia w ogóle na drugi plan zeszła. Dużo dostawałam zapytań, bardzo dużo dostawałam zapytań o to, gdzie można kupić tą ceramikę, czy można kupić tą ceramikę. I jeszcze w międzyczasie randkowałam z Czarnym. Podobnie wtedy byłabym już w Japonii, w sensie w tym momencie, co teraz jest, jestem, to pewnie w ogóle bym była w innym miejscu. No nie zmieniłabym nic. Jakby. Ta wtedy, wtedy to był moment, że pomyślałam sobie, dobra, spróbuję, jakby mam jakieś oszczędności, mam jeszcze czas na to, żeby wyjechać. Chętnie spróbuję tego, co w tym momencie zażarło i, i uwielbiałam tworzyć ceramikę i widać było w tym duży potencjał.
A jeśli chodzi o Twoje studia, to studiowałaś architekturę wnętrz?
Architekturę i urbanistykę.
Okej. I przydaje Ci się Twoja praca na, na co dzień?
Tak. Jak patrzeć na to miejsce, to tak. <laughs> Przydaje się, chociaż e, faktycznie jak tego się nie uprawia e, na co dzień, to no, e, mocno idzie do przodu wszystko, to wiadomo. Więc pewne rzeczy gdzieś tam się zatarły i może nie, nie byłabym w tym teraz tak dobra. Studiowałam rok w Eindhoven w Holandii. To faktycznie dużo mi dało. Jest bardziej otwarty, bardziej elastyczny i to się też przekłada na to, jak projektujemy ceramikę, jak projektujemy też z różnymi markami, więc to duży, duży plus tego, że skończyłam takie studia, a nie inne. Teraz Was zapraszam do mojej pracowni. To jest mój świat. Tutaj raczej jest Czarnego przestrzeń, a tutaj jest ukryta moja pracownia.
Kim chciałaś być, jak byłaś dzieckiem?
Chciałam być archeologiem. Zawsze uwielbiałam grzebać w glinie, grzebać w ziemi, odkrywać różne e, historyczne przedmioty. Mega jaram się historią sztuki, architektury, fantasy, science fiction, mnie to wszystko kręci. Chociaż nie wiem, czy, czy akurat e, nawet jakbym tego nie robiła, to czy bym była archeologiem, ale tak, to było moje marzenie.
Na pewno więcej podróżować, bo serio jak w coś się człowiek wkręci, to potem ciężko znaleźć czas na inne rzeczy. A ja jestem osobą mega ambitną i to jest moje przekleństwo trochę. Mam jeszcze pracownię na Wale Zawadowskim i to było tak, że to było od siódmej do, do jedenastej w nocy. Ja non-stop siedziałam w glinie. I czasami Czarny mówi, chodź gdzieś pojedziemy, a ja, a, bo ja bym chciała tutaj to i to i tyle mam zapytań i teraz eksperymentuję z czymś innym. Podróże, jak to mówią, kształcą, więc pewnie bym miała jeszcze więcej możliwości rozwoju, ale w sumie nigdy późno. Teraz właśnie staram się coraz więcej jeździć.
Czym dla Ciebie jest work-life balance w takim razie?
Właśnie do końca jeszcze nie wiem, jakby uczę się tego dopiero, bo faktycznie jestem bardzo pracowitą osobą, mega ambitną i dla mnie ważniejszy jest jakiś tam cel i rozwój e, niż tam gdzieś moje wygody osobiste. E, Mając już te trzydzieści siedem lat, wydaje mi się, że e, coraz więcej e, staram się tego balansu e, mieć w swoim życiu. W tym momencie jest to wyjazd na naszą działkę w lesie na Mazurach i po prostu spędzanie w tym mchowym, wilgotnym lesie razem z Zozią i Łajdakiem i Czarnym i no nic mi tak dobrze na głowę nie robi, jak po prostu tamto miejsce.
Jaka była Twoja pierwsza rzecz, którą stworzyłaś?
Były nasze teraz flagowe Pater Wave i całe serce jakby tego projektu to mieszanie szkliw w taki sposób, żeby efekt był oceanu albo wysp, archipelagów wysp lub jakichś dzikich miejsc z lotu ptaka. I faktycznie udało mi się to osiągnąć i pamiętam, że na pierwszej paterze użyłam tylko dwóch szkliw. Szła taka spieniona fala na ciemnym oceanie i mówię, a <laughs> to jest fajne. Mam zawsze, jak to sobie wspominam, o to mam nawet dreszcze, bo to było tak ciekawe. Wtedy ceramika dopiero się rozwijała, nie widziałam nigdzie, żeby ktoś w ogóle mieszał szkliwa, bo to raczej było takie, mm, chyba nie można, a ja lubiłam trochę iść do przodu i zawsze tam eksperymentować. I, i wiedziałam, że to jest to, że, że e, nie mam jej, sprzedałam ją i szukam dziewczyny, <laughs> która ją ma.
A pokażesz nam tą paterę?
Naprawdę tak jak weźmie się zdjęcie oceanu z góry, to była taka spieniona fala. Mniej więcej chodziło o to, że jakby jest plaża, jest woda z falą i tutaj akurat lazurowa, bo to Dubaj jest kolor. Ale tamta była taka ciemna, był taki glonowo-zielony kolor i taka biała, biała piana. No przepiękna była ta patera.
I jaka była Twoja pierwsza praca?
Było na burgerach w Anglii. <laughs> Tak, to było jeszcze przed studiami. To była taka praca wakacyjna po prostu.
Mm, powiedz, co lubisz w swojej pracy obecnie?
Lubię to, że jest swobodnie bardzo. To, że są duże możliwości projektowania.
I coraz więcej ich się pojawia. No przede wszystkim to, że mogę robić to, co kocham, to na pewno, ale też rutynę kocham. Wiem, że to jest trochę dziwne i może nudne, ale ja mam tak chaotyczną głowę, <laughs> że dla mnie w ogóle powtarzalność, obrabianie naczyń, szkliwienie, to mnie bardzo uspokaja, więc to jest taka rzecz, która czasami jest nawet lepsza niż gdybym miała dostawać raz na miesiąc nowy projekt i po prostu eksperymentować i działać. Więc lubię to. Nie wszyscy lubią produkcję, a dla mnie to jest rzecz, którą, która mnie uspokaja po prostu.
Trochę taka forma medytacji?
Tak. I powtarzam to i za każdym razem, jak jeszcze warsztaty prowadziliśmy, cztery godziny miną w sekundę, niektórzy w ogóle się nawet nie odzywają. Jest tak, że zatapiasz się w glinie, w tym co robisz, to jest taka manualna praca, jakby dotyk gliny, bo on jest też w strukturze różny, albo jest wilgotny, albo jest właśnie taki suchy i możesz sobie podotykać dłonią, możesz sobie dotknąć i myśleć w sumie o niczym innym, także to jest naprawdę fajne i uspokajające.
Mhm. Czy czasem ci się nie chce?
Często mi się nie chce, zwłaszcza teraz, jak jestem sama na produkcji, jest dużo pracy, czasami pojawiają się bardzo intensywne projekty, gdzie pracuję po osiem do dwunastu godzin nawet dziennie i to fizycznie.
Co wtedy robisz, jak ci się nie chce?
<laughs> Albo pracuję, bo muszę, no bo jak jestem kobietą, która prowadzi dwa biznesy w Polsce, no to inaczej się nie da. A jak mi się nie chce, to no nie lubię siedzieć w domu, więc najczęściej albo spędzam gdzieś czas na mieście, albo jak jestem już tutaj i mi się mocno nie chce, to po prostu idę do czarnego przestrzeni z kawką i tam mu przeszkadzam, albo idę na spacer z psami, to też mnie relaksuje.
A jak przy tylu obowiązkach, przy prowadzeniu dwóch biznesów znajdujesz miejsce na robienie tych kreatywnych rzeczy?
A to tylko dzięki Czarnemu, no bo to jest osoba, która akurat zajmuje się tą częścią mniej kreatywną firmy. I tak naprawdę, gdyby nie on, to nie byłabym w stanie robić tego, co robię. W punkcie, w którym jest nasza firma, nie ma możliwości, żeby robić to samemu, to co tworzę, tym bardziej, że to pochłania moje osiemdziesiąt procent dnia.
Czy praca ze swoim partnerem, no to ja, jaka ona jest?
Pytanie bardzo często pada, czy to od znajomych, czy to od osób obcych i <clears throat> ludzie się y, mocno dziwią i nie mogą uwierzyć w to, że ktoś może być ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę, prowadzić dwa biznesy i mieć życie prywatne.
Aha.
Ale na szczęście y, Czarny i ja jesteśmy takimi charakterami, które się mocno dopełniają i, i jakoś to ładnie płynie w tym naszym całym świecie malutkim. <laughs> No nie, nie ma tak, że się nie kłócimy, ale głównie się kłócimy biznesowo. Na szczęście mocno mamy podzielone obowiązki i wiemy po prostu, czego chcemy, tak?
Wygląda taki twój przykładowy dzień pracy, jak przychodzisz tutaj do pracowni, od czego zaczynasz?
Ja jestem bardzo rannym ptaszkiem, więc ja po prostu biorę pieski na spacer, przychodzę tu wcześnie, Pierwsze to kawka oczywiście, dzięki temu, że mamy kawiarnię. Oglądam sobie pracownię i robię tak naprawdę rzeczy, które sobie narzuciłam dzień wcześniej. I faktycznie w ceramice jest tak, że to jest praca etapowa. Pewne rzeczy nie przeskoczysz. Niektóre oczywiście robię na zakładkę, bo inaczej to bym robiła, nie wiem, parę etapów przez tydzień. Jest cały czas ruch w całej pracowni. Czasami jest tak, że właśnie wskoczy jakiś taki super duży projekt i to jest właśnie bite dwanaście <laughs> godzin, po prostu jedna rzecz, druga rzecz, odlewanie, obrabianie, wyciąganie z pieca, szkliwienie. A czasami jest tak, że mam, nie wiem, dosłownie dwie trzy godziny poświęcę sobie na tworzenie naczyń do sklepu, żeby uzupełnić, a resztę czasu poświęcam na eksperymentowanie, bawienie się gliną, czasami coś nowego mi wpadnie. W trakcie jeszcze jest oczywiście spacer z pieskami znowu.
Mhm.
I do domu, osiemnasta. Staramy się teraz o osiemnastej, bo mm, czasami to jest tak, że do dwudziestej drugiej.
Osiem. Mhm.
No.
A jak się czujesz w tych jeansach?
Cudownie. <laughs> A szczerze to super, dlatego że ja jeansy rzadko e, używam w pracy, bo najczęściej są niewygodne. E, te jeansy są naprawdę świetne, w sensie mega elastyczne. Super, że jest e, wysoka ta talia, co uwielbiam.
Czy miałaś kiedyś dress code? Jak to wspominasz?
E, nie miałam nigdy dress code'u, a Mika jest takim typowo brudnym zawodem, więc w ogóle czarne, białe rzeczy odpadają.
Czyli co, fartuch?
E, ach, sam fartuch. <laughs> Fartuch mam.
Dobrze.
Mam. Ogólnie ubieram się bardzo wygodnie, są to albo y, getry, albo właśnie jakieś wygodne jeansy, t-shirt, do tego fajne trampusie i to są rzeczy, które ja mogę włożyć kilkakrotnie w tygodniu do pralki. Inaczej y, szkoda mi ciuchów. Chociaż czasami ubieram się y, w sukienki, y, no to potem tego żałuję, bo czegoś nie mogę dobrać. <laughs> Pisane czarne.
Hmm.
A się śmieję z mojego fartucha.
Czyli czarny też, y, on też jakby tutaj wy, wygniata, wy, wy, wypala.
<laughs> No i tak wyglądają czarne rzeczy. Jeżeli... <laughs> Tak. No teraz mniej, teraz mniej, ale on w ogóle pracuje na kole, który mamy tam.
Co się robi z ceramiką?
Ja akurat nie toczę.
Mm.
Ja lepię, wylewam. Ale tak, czarny no nie po to rzucał swoją robotę, żeby <laughs> robić tylko kolejne rzeczy w firmie nudne. On też fajnie, kreatywnie działa, dużo właśnie toczy, robi modele trzy D, z którego potem tworzymy formy. Tutaj też wypalamy. Mamy piece duże, także sporo się tutaj dzieje. No i to też jest rzecz, którą ciężko mi po prostu pracować z jeansami, bo jak mam się zginać... O, fajnie działa, fajnie.
E, widzisz? W tych się da!
<laughs> Test.
Jak mam się zginać i łapać ciężkie formy, to ciężko by mi było faktycznie w takich e, jeansach, które nie są elastyczne, także są super.
Co to są te misy?
E, to są formy na e, miski ramenowe.
Na pierwszy wypał, czyli wypałów jest więcej.
E, tak, są dwa. Jeden jest na trochę niższą i to jest biskwitowa. I to już taka jest lekko podsycha sobie, więc jeszcze jest wilgotna. I potem jak wyschnie, to wstawiamy do pieca na pierwszy wypał. To już jest taka sztywna, wypalona, ale nadal ma dużą porowatość, więc jak wlewam szkliwa, to ładnie się wszystko jakby wodę pochłania i zostawia fajną warstwę szkliwa. I potem wrzucamy na drugi wypał. I to już jest wysoka e, temperatura, około tysiąc dwieście pięćdziesiąt. No i powstaje wtedy piękna rzecz. Kolory się pojawiają, bo na początku są właśnie takie bardzo blend, płaskie, w sumie pastelowe. A potem jak wyciągam z pieca, to wychodzi przepiękne naczynie w różnych kolorach. Także największa magia dzieje się pod sam w sumie koniec wypału, jak już piec stygnie, co jest bardzo ciekawe. Zołza też idzie, bo ona zawsze idzie do kawiarni obok przez ścianę. Pokażę wam nasze najnowsze dziecko. Chodź, Zołzia. Także to jest ta nasza przestrzeń.
Jaka jest ulubiona twoja kawa?
E, teraz przelewowa. Tutaj właśnie Masza jest genialna. Robi chyba najlepsze przelewy w Warszawie. Kocham po prostu przelewówkę rano sobie wypić. Do tego jakieś ciacho. Tu siedzimy w części, gdzie mam nadzieję niedługo e, będziemy mogli przebić się przez ścianę, bo chcemy połączyć te dwa miejsca. No bo szkoda by było nie wykorzystać tego vibe'u jakby ceramicznego i gdzieś tam to wszystko się przelewa na kawiarnię, ale nadal ten dostęp jest taki nie do końca bezpośredni. Więc taki jest plan, że ta część cała będzie częścią kawiarnianą i to będzie połączone właśnie z ceramiką.
Edison powiedział, nie przepracowałem ani jednego dnia w swoim życiu. Wszystko, co robiłem, to była przyjemność. A jak to jest u ciebie?
A u mnie na co dzień też jest dużo przyjemności. Tak, jestem tym pracusiem, więc y, <clears throat> gdzieś to schodzi na drugi plan. No cóż, żeby rozwijać jakby swoje pasje i swój biznes, y, to jednak trzeba troszkę się poświęcić. Ale tak, no myślę, że no co tu może być nieprzyjemnego? No jakby są jakieś tam ciężkie okresy i dużo projektów, ale no robię to, co kocham. Staramy się jakby do tego dążyć, żeby robić to jak najdłużej. Także myślę, że dużo, dużo jest przyjemności.
Śmieszna historia z twojej pracy, coś takiego, co tak ci zapadło w pamięć, jakaś taka ciekawostka.
To było chyba drugi rok, jak zaczęłam dopiero robić ceramikę. Jeszcze wtedy właśnie wynajmowałam pracownię na Wale Zawadowskim. I zapukała do mnie Japonia. No, dosłownie facet, e, Japończyk e, z plecakiem.
Nie umiał totalnie po angielsku mówić, po polsku też nie, nie wiem jak tam się <laughs> dostał, ale udało mu się i faktycznie zjeździł całą Europę, widział moje rzeczy, naczynia na Instagramie i postanowił, że musi zakupić je do swojego małego butiku w Tokio. No i tak myślę, że po godzinie rozmówek na translatorze Google udało nam się jakoś tam dogadać. Wyszedł z całym plecakiem, z całym plecakiem naczyń. No i do tej pory naczynia wysyłamy do jego małego sklepu w Tokio.
Często w naszym życiu mamy dużo takich dylematów i pojawiają się różne możliwości i czasami nie wiemy, jakby co zrobić, co będzie jakby tym, tym dobrym wyborem i jaką ty byś dała radę samej sobie, może tak byłaś w takiej sytuacji, co zrobić w takim momencie?
Byłam, byłam do trzydziestego roku życia, byłam w takiej sytuacji. Ja <clears throat> faktycznie y, cały czas gdzieś tam poszukiwałam swojej drogi, no skończyłam tę architekturę i y, jakby to mnie kręciło, ale też trochę w modzie siedziałam, też pracowałam dla takiej większej firmy, trochę fotografowałam, także gdzieś cały czas szukałam i często mama mi powtarzała, no weź zatrudnij się gdziekolwiek w studiu, no bo jakby fajnie, no skończyłaś te, te studia i co dalej, nie? A ja tak y, nie do końca chciałam, no i też nie chciałam w Polsce siedzieć, więc faktycznie te, te jakby zagraniczne poszukiwania y, dalekie mm, były wskazane dla mnie. Trzeba próbować różnych rzeczy. Nie można się zatrzymywać jakby w miejscu. Zawsze ten los coś tam ci podpowie i to był właśnie z tą ceramiką, że pomyślałam, kurde, no jak, jak nie, nie teraz, to kiedy? Jeżeli czuję, że to jest fajne i to mnie w tym momencie kręci, to jeszcze mam dużą resztę życia, żeby jakby zrobić coś innego albo wrócić do architektury. I jeżeli to jest twoją pasją i robisz to od serca i jest to autentyczne, to wydaje mi się, że mm, zawsze wyjdzie i zawsze się obroni. I inni będą to też kochać i róbcie to, co kochacie. <laughs>
Tak dziewczyny będzie wyglądało, jak będziecie mieć własne biznesy. Tak będzie wyglądało życie. Nie?
Ja tak nie wygląda na co dzień, ale chciałabym.